Ech, wojenko, wojenko, zawsze wszystko coś nie tak. W sobotę nowego pieca podłączyli. Elegancki. Z cyfrowym wyświetlaczem obrazów. Tu ruły luksusowe. Idą tam. Jedna ruła, a dwie nawet miały inną średnicę i inny kamień do prasowania nałożyli niż trzeba. Zaprasowali i się rozdupcyło, ale naprawione. Tutaj gaz idzie takim elastikiem. W ogóle same problemy były. A tutaj idą skropliny. To tylko tak tymczasowo. Później będą szły do kanalizacji bezpośrednio. A tu idzie cabel. Idzie, idzie. Tu idzie. W ścianę wchodzi z jednej. Z drugiej wychodzi. Idzie dalej. Moje dzieło na trytytę. I uwaga. A? Wyłączę ja latarkę. O, teraz lepiej. Tu można nastawić, ile się chce stopni i pokazuje, ile jest teraz. A boazeria to najlepsza rzecz na świecie. Po pierwsze, że wkręty można było sobie wkręcić tu wszędzie, żeby trzymały kabla bez żadnych obawień, nie tam kołki jakieś w gipsach. A druga sprawa, jak szyte na miarę, inaczej to by trzeba było jakoś naginać tego kabla albo tego nie dokręcać, a tu w sam raz. W sobotę zrobili tego pieca. Okazało się, że komin, co wchodzi tam w ścianę przy piecu, idzie nie od razu na górę, a gdzieś tam prosto, więc postanowiono, że spaliny będą szły do komina, a powietrze będzie zaciągane z kuchni i ewentualnie kiedyś później będzie wyprowadzone na zewnątrz zasysanie. No i w sobotę zrobili fajnie, w niedzielę korzystali, a w poniedziałek rano łazienka zalana trochę, nakapane i pocieknięte. Okazało się, że ta inna ruła nie ta, co tu jest. Szczelności pozbawiona była.
Tak to tam wygląda. Zamiast iść od razu do góry, to tu hen, hen, hen i gdzieś skręca i dopiero stąd idzie do komina do góry. A my nie mieli tyle kolanków, nie wiedzieli, jak to idzie. No i w każdym razie kapało, kap, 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 przez gipsa przeciekało na podłogę. Więc musieli tego komina zrobić jak dobrze, znaczy jak trzeba. Żem tu wyrżnął dziurę, żeby był dostęp. Wchodził na komino, na dach, rułę wkładał. Tu jest ruła w rurze, w tej rurze. W środku są spaliny wypychane, a na zewnątrz zasysane. Zostawiłem jeszcze do jutra, rano zobaczę, czy to aby szczelne. Widzicie? Nowa technologia, nowe piece. Ze starego nic nie ciekło, ten sam komin był. Umiał spalić wszystko dobrze, żeby kropelka nie została. Ten nowy, ekonomiczny. I leje się. Dokąd ten świat zmierza? I tyle z mojego porządku w pokoju. I Roman osmutniał. Może wam pokażę komin, jak zasłużycie. Ale nie dzisiaj. Dzisiaj człowiek zmęczony. Idzie się wykąpać, może mordę ogoli i spać. A jeszcze zmontować ten filmik i wstawić. Na co mi przyszło.